Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga pani od chemii kropka p l. Dzisiaj temat może prosty, ale nie jednemu już skórę uratował, więc nie odmówię sobie tej przyjemności, żeby pokazać Ci, jak przeliczać jednostki z decymetrów sześciennych na centymetry sześcienne i odwrotnie. Bardzo prosta sprawa mogłoby się wydawać, ale gdzieś tam nam te zera często umykają. No bo jak sobie pomyślimy o tym, ile centymetrów zawiera się w jednym decymetrze, no to raczej nie będzie problemu. Każdy powie, że jeden decymetr to jest dziesięć centymetrów. No ale pytanie, jak to będzie w jednym decymetrze sześciennym? I tutaj jest bardzo prosta metoda. Wystarczy, że sobie to po prostu rozpiszesz, że jeden decymetr sześcienny to jest jeden decymetr razy jeden decymetr razy jeden decymetr. I tyle. Teraz każdą z tych jednostek rozpisujesz tak samo, jak mieliśmy to wyżej, czyli dziesięć centymetrów razy dziesięć centymetrów razy dziesięć centymetrów. No i teraz dziesięć razy dziesięć razy dziesięć, trzy zera łączymy sobie do kupy, czyli tysiąc centymetr razy centymetr razy centymetr, czyli po prostu tysiąc centymetrów sześciennych. Dokładnie tak samo robimy w drugą stronę, czyli jeżeli chcielibyśmy zamienić ym, centymetr sześcienny na decymetry sześcienne, to rozpisujemy sobie to w te, ten sam sposób, ale już nie zapisując jako dziesięć, tylko jako zero przecinek jeden i dokładnie w ten sam sposób mnożymy. Może to jest prosta rzecz, może oczywista, ale kto nigdy nie sprawdzał dwa razy dwa na kalkulatorze, niech pierwszy rzuci kamieniem. Także mam nadzieję, że jeżeli były jakieś wątpliwości, to już nigdy więcej ich nie będzie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia!